Polish is easy. Hi, I'm Professor Piotr. Today we are going to study four seasons. Pory roku. P, O, R, Y, Po, R, pory, R, O, K, U, Ro, Ku, roku. Pory roku. Spring is wiosna. W, I, O, S, N, A. Wiosna. Wiosna. Summer, lato. L, A, T, O. Lato. Lato. Autumn, jesień. J, E, S, I, S, E, N. Jesień. Jesień. Winter, zima. Z, I, Z, M, A. Zima. Zima. It's cloudy. Jest pochmurnie. Jest pochmurnie. Jest pochmurnie. It's raining. Pada deszcz. Pada deszcz. Pada deszcz. It's snowing. Pada śnieg. Pada śnieg. Pada śnieg. It's sunny. Jest słonecznie. Jest słonecznie. Jest słonecznie. It's stormy. Jest burza. Jest burza. Jest burza. It's windy. Jest wietrznie. Jest wietrznie. Jest wietrznie.
Spring is wiosna. Autumn is jesień. It's sunny is jest słonecznie. It's cloudy is jest pochmurnie.
Bye.
Bye.
Bye.